Dzień dobry, Skorpiony. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Jak się macie w tym nowym roku numerologicznym w dziewiątce? Jeżeli nie widziałeś jeszcze filmiku ze swoją wibracją, to już jest dostępny na kanale. Wszystkie od jeden do dziewięć, więc zachęcam do tego, żebyś sobie obejrzał. Tam są tylko prognozy, nie ma, yy, nie ma dokładnych wiadomości, bo no nie da się tak to zrobić na czytaniach ogólnych. I chcesz mieć dokładnie, to zapraszam do kontaktu do siebie. Jeżeli nie wiesz, jak obliczyć yy, swoją wibrację, to już mówię. Dzień urodzenia plus miesiąc uro- urodzenia plus rok urodzenia. Sumujesz to wszystko do jednej liczby i ta liczba, która wyjdzie na końcu, jest Twoją yy, wibracją. Czy to będzie cztery, trzy, pięć. Ja jestem, osobiście jestem trójką. Zachęcam Was do tego również, żebyście obejrzeli y, też te znaki zodiaku, w którym macie ascendent i planety osobiste, bo to da większą, szerszą perspektywę. Y, link do tego będzie, jeżeli nie znasz, w opisie filmu. I co jeszcze? Pamiętaj, że to są czytania ogólne, więc muszę poprawić, więc nie będzie, być może to nie będzie czytanie dla Ciebie. Weź to, co do Ciebie przemawia, a resztę po prostu zostaw. No i zachęcam do tego, żebyście zostawiali ślad, że oglądaliście w postaci lajka, subskrypcji, komentarza, zapytania, dlatego że to, to mi dodaje skrzydeł i, i no buduje sens tego, że jestem tu obecna, że po coś to robię, a nie tego obejrzał i nic. Mm, poproszę. <laughs> To co, skorpiony? Możemy zaczynać. Zobaczmy, co Wam przyniesie ten październik, e, jakie energie, Wasze nastawienie, nastroje. Wszystko to zaraz będzie, stanie się jasne. Praca, finanse dla skorpionów w październiku. Dwójka kielichów w pracy i w finansach? Też pomysł. No dobra, ale umowa może być. O, jakaś fajna. E, tu by się przydała teraz dwójka kielichów. Sprawy miłosne, romantyczne, emocjonalne. Romantyczne, emocjonalne. Król mieczy. Też, no, weź oddech. No to co robić?
Nowa talia, śliczna. Kochankowie. Mhm. Na czym nie skupiać swojej uwagi, co zostawić, może zostawić, przełożyć na, na przyszły miesiąc. Dwójka mieczy, nic nie przekładać. Talia nazywa się Mystic Forest Tarot. Jest elfiasta. Jest takie słowo? Elfy? Elficka. O, elfiasta, elficka. Twoje nastawienie, Skorpionie, w październiku, w jakim będziesz nastroju? Dziesięć mieczy? Ja cię zaraz wyciągnę z tego. I karta na miesiąc, październik dla skorpionów to As buław. No, chociaż tyle. No dobra. W tle mamy, co to jest? Wisielec. Spokój, spokój i jeszcze raz spokój, drogi skorpionie. Ten miesiąc będzie dla ciebie wymagający dosyć. To znaczy będziesz, dobrze by było, gdybyś trzymał e, język za zębami. Milczenie jest złotem. Ty lubisz filozofować, więc milczenie jest złotem, bo będziesz kąsał tymi swoimi szczypczykami każdego, kogo zobaczysz. Możesz być trochę, e, będą cię triggerować różne rzeczy i po prostu denerwować i wyprowadzać z równowagi. Więc zadbajcie o to, skorpiony, żeby was to jednak nie dotyczyło. Jak już będzie szedł ten wkurw, to wiecie, co ja robię, jak mi leci coś takiego? Mówię sobie, wodę pij, wodę pij, oddychaj, produkuj miłość, <laughs> produkuj miłość. I to mnie pięknie wybija z tego, z tego zdenerwowania. Więc spróbuj, może ciebie też będzie fajnie. U mnie działa rewelacyjnie, sto na sto. No to zacznijmy od tych dziesięciu mieczy nieszczęsnych, człowiek nad przepaścią, no. A gdzie ty chcesz skoczyć, Skorpionie? To jest, bo możesz mieć taki, taki nastrój. Wszystko jest do dupy. Mm. Mój szef jest idiotą. A moja praca jest głupia. Nikomu jeszcze niepotrzebna. Ludzie to debile. O, <laughs> to jeszcze. Świat jest okrutny i beznadziejny. Mężczyźni skorpiony. Kobiety to kurwy. E, panie, mężczyźni to kanalie. No po prostu same pozytywne myślenie. Co ci może pomóc, żeby tak nie myśleć, żeby... Bo taki świat, jeżeli tak będziesz myśleć, to ten świat się właśnie taki stanie.
Kochankowie. Energia miłości, czyli produkuj miłość. <laughs> Tak na, na serio, to otaczaj się ludźmi, którzy ciebie lubią. Twoim, takimi bliskimi twoimi, którzy są twoimi przyjaciółmi, którzy dobrze ci życzą, z którymi się fajnie śmiejesz, z którymi w pracy dobrze się współpracuje, e, które ci, którzy ci poprawiają nastrój. Zadzwoń do osoby, która ci poprawia nastrój. E, tutaj ja widzę niektóre skorpiony ze złamanym sercem to mogą próbować, e, przy, przy, tylko przemyślcie sobie przy tym królu mieczy, e, próbować odzyskać e, tą osobę, która was zraniła. Bo, bo możecie mieć tak, żeby, że możecie być, wpaść w jakiś dół i wtedy zatęsknicie, może nawet nie będziecie dzwonić, ale zatęsknicie bardzo za tą osobą i e, czy dzwonić w karcie kochanków? To zależy, e, jaki chcesz uzyskać efekt, jaki jest cel tego telefonu. Czy macie dobre relacje po rozstaniu, czy nie macie takich relacji. Więc, ale jeżeli to cię ukoi, to tak, to jak najbardziej. Jeżeli macie dobre relacje i, i ta osoba dobrze ci życzy i tak dalej, coś z tymi włosami, to, to ja bym dzwoniła. Ale w, otaczajcie się ludźmi bliskimi, którzy, którzy są dla was ważni i wy jesteście dla nich ważni, żeby was wybijali z tej energii beznadziei i tego, że wszystko jest do bani. Praca. O, dwójka. Tak patrzę jeszcze. Nie, że zamilkłam, tylko myślę. Może nie wyglądam, ale myślę. A przy tym asie buław powiedziałabym tak. I przy twoim nastawieniu takim dosyć z ciężką energią, to przestań w pracy pić kawkę, palić papieroska i dobrze się bawić, tylko zacznij zapierdalać. Dobierz sobie osoby, z którymi e, dobrze funkcjonujesz i po prostu weź się do roboty. Bo tak, po pierwsze ci się nie będzie chciało i tylko będziesz dbał o to, żeby był, żeby tak się prześlizgnąć przez ten październik. Że mało pracy, ale żeby było miło. No, albo będziesz miał dużo pracy i, i to cię znowu przygniecie, to na czym się skup? Fajnych mam współpracowników i w, e, fajnych mam kolegów w pracy i w karcie dwójki kielichów i w kochankach. Tam jest fajna atmosfera, można się pośmiać, można przy okazji, a w asie buław, no weź się do roboty, no, no nie ma innego wyjścia, no nie mam innej rady. Zaciśnij zęby, ale się rozruszasz. Może początkowo to będzie takie o Boże, o Boże, bo po wakacjach może jest ciężko, może dopiero wróciłeś z urlopu, ruszyć tak naprawdę w pracę, ale w asie buław możesz naprawdę fajnie, to jest bardzo energetyczna karta i ognista. I możesz ruszyć się i naprawdę zacząć działać. Zaciskać zęby i już, no. Trzeba, jak trzeba coś zrobić, to trzeba. Natomiast jeszcze część z Was, skorpionów, wpadną na jakąś genialny w ogóle pomysł z tymi trzema kartami. Przyjdzie Wam jakaś, tylko tam musi być w środku, o w ten sposób, przyjdzie Wam jakiś koncept, że będziecie mieć romans w pracy. Brawo! No, klasyk. Takie rzeczy się zdarzają. Pytanie jest, co dalej? I przy dziesiątce mieczy to nie będzie długi romans, ale za to dostaniesz w dupę tak, że hej. Więc drogi skorpionie, zastanów się, czy warto. To jest dla części z Was. Skorpion, na, na, skorpion będzie miał błyszczące oko w pracy na, albo na panią, albo na pana. No. I zadajcie sobie pytanie, czy to jest kalkulacja, czy to naprawdę o to chodzi. Czy ja widzę pieniądze, jak z pieniędzmi? <clears throat> Możecie korzystnie, jeżeli w październiku planujecie podpisać kredyt i już jesteście trochę zmęczeni tymi papierzyskami, ale to będzie dobry miesiąc. Ja bym go podpisywała. Eee, dobry miesiąc do podpisywania umów, nowych umów o pracę, umowy zleceń, współpracy z kimś lub z firmą, to zadbajcie o to i e, to, to jest dobry czas. Sama kasa, jak Wam będzie szła, nie widzę tu pieniędzy, to znaczy nie widzę też jakichś strasznych strat. Ty w ogóle będziesz trochę narzekająco jęczący w październiku, taki będziesz miał nastawienie. Więc, <clears throat> a jeszcze nagle góra pieniędzy nie spadnie.
A to zachęcam do tego w karcie kochanków, żebyś się cieszył tym, co masz. Kropka. Naprawdę pracowanie nad wdzięcznością jest bardzo dobrą metodą na szczęśliwe życie. Dostrzeganie to, jakie mamy szczęście, że żyjemy w okresie pokoju. Że urodziłam, ja się urodziłam w czasach pokoju i mam nadzieję, że umrę w czasach pokoju. I mam nadzieję, że moje dziecko też umrze w czasach pokoju. Oczywiście nie wiadomo, co dalej, ale póki co przynajmniej tyle mamy. Jakie to jest cholerne szczęście. Czy mam piękny dach nad głową? Mam fantastyczną pracę. Jestem, ja jestem fajna. <laughs> No a co nie? I każdy z nas ma coś fajnego w sobie. Więc na tym opierajcie się, a nie na tym, że macie takie, a nie inne dochody. To przeczekajcie ten październik. To właśnie zacznij w asie, asie buław coś robić, żeby te dochody były większe. Po prostu. No, każdy by chciał wygrać w totolotka, ale żeby coś mieć, to trzeba na to zapracować. I już. To tak, tak to ktoś urządził i tak wszyscy jesteśmy w Matrixie. Trzeba z tego Matrixu zrobić Eden. W miarę możliwości. Każdy ma taki Eden, jaki ma. No przejdźmy do tych spraw miłosnych. Single. Singielki. Dziesiątka mieczy i król mieczy. Co robić? Po pierwsze, randkuj, bo jesteś zmęczony. Już uważasz w tej dziesiątce, jesteś zmęczony tym pisaniem, czatowaniem na tych portalach randkowych, czy gdzieś tam, czy na Facebooku, czy na Insta. Yy, ciągle jakieś masz, piszą do ciebie osoby, którymi kompletnie nie jesteś zainteresowany. W związku z tym urodził ci się taki koncept, że, że nie ma fajnych, że wszyscy są do bani, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. No i jesteś srogi w swojej ocenie. Powiem coś, za co może, z czego nie będziesz zadowolony, Skorpionie. To może warto, jak ty chcesz mieć, nie wiem, załóżmy, jesteś mężczyzną i pragniesz kobiety i chcesz mieć też cały pakiet. Zadaj sobie pytanie, czy ty jesteś całym pakietem?
Może zrobię taki osobny filmik na temat, dlaczego mamy takich, a nie innych partnerów. Chcielibyście? Będę pytała. Bo przychodzicie do mnie, jak robię czytania prywatne, to dużo mam takich zapytań pod tytułem, dlaczego ja ciągle przyciągam albo podobne kobiety, albo podobnych mężczyzn, albo kobiety z problemami, albo... Mariusz, ja przeczytałam, nie wiem, a to przeczytałam twój komentarz, yy, odniosę się do niego. Więc zadaj sobie takie pytanie, czy ja jestem pełnym pakietem? I nie bądź za bardzo surowy w tych ocenach do tych kobiet czy do tych mężczyzn, bo nie ma ludzi idealnych. Ciągle to powtarzam, wychowaliśmy się na tych durnych bajkach, które <laughs> powinny być zakazane, na tych durnych filmach, które powodują, że jemy ten pudełko lodów i wpadamy je w, no po prostu Bridget Jones, no. Zobacz, co masz w sobie fajnego, co warto pokazać światu. Jak jesteś fajny, jaka jesteś fajna, gdzie masz, gdzie są twoje atuty. I to samo dostrzegać w innych ludziach. Mój sukces jeden tarotowy, oprócz koparki, a to jest taki, że była u mnie klientka, to prywaty trochę powiem, bo to dobrze oddaje wasze karty. Była klientka, która bardzo długo e, szukała mężczyzny i ciągle mówi, jeszcze się taki nie urodził, e, co by mi dogodził, więc a to taki, taki, a już szczególnie i przyszła i mówi tak, wiesz, piszę z takim mężczyzną, no fantastycznie się pisze, potem zaczęli rozmawiać przez telefon, no genialna rozmowa, po prostu fenomenalnie się rozmawiało. No i pierwsza randka, i, a ona miała, że nigdy za, nie wyjdzie za mąż, czy tam nie będzie w partnerstwie z mężczyzną pozbawionych włosów. A ten facet był łysy. I na dzień dobry go skreśliła. I e, usiadłyśmy do kart. I ja mówię, słuchaj, to jest fajny mężczyzna, naprawdę fajny. Daj mu szansę. Zapom- to, to mu zrobisz, nie wiem, to se zrobi przeszczep, będzie chodził w peruce, skoro to jest takie ważne. <clears throat> On sam jest fajny. No i ona do niego zadzwoniła, na szczęście on był chętny i, i jak się skończyło, pobrali się. Więc dawajcie ludziom szansę, nie przekreślajcie tylko ze względów na, na wygląd, czy na wzrost, czy na, na to, że akurat w danym momencie on ma tak finansowo, bo może, może ma wizję. Patrz, słuchajcie tego, co mężczyźni mówią, czy oni mają wizję, dokąd oni chcą pójść, co oni chcą zdobyć, jak oni chcą zbudować swój świat. To jest fajny mężczyzna. Mężczyzna powinien być zaradny i sprytny.
To są fajne cechy mężczyzny, a nie, że i prawnikiem. I co zrobisz, jak on jest na przykład nie do wytrzymania? I przepraszam wszystkich prawników. To taki przykład też no, konwencjonalny, bardzo banalny. Więc skupiajcie swoją uwagę na tym, na fajnych cechach, co, co te osoby mogą fajnego i nie bądźcie takie krytyczne i wyłaźcie z tego leju po bombie i zobaczcie, że może rzeczywiście świat nie tylko nie w różowych okul- okularach, że może tu jest nie, naj, nie najlepiej, ale tu jest całkiem dobrze. Zacznijcie od tego. W asie buław macie ogromną szansę, żeby to się zadziało. Pokrzykuję. No i czego nie robić? No, nie odkładać, nie przeciągać w czasie. Może masz do podjęcia jakieś decyzje. Zobacz, jak jest w ogóle z tobą, Skorpionie, z decyzyjnością. Czy nie masz przypadkiem tak, że odkładasz wszystko na nie wiadomo kiedy? Masz coś zrobić, ale zrobisz to w środę, a dopiero w piątek mówię, o matko. Odkładasz na zaś, na zaś, na zaś. Nie rób tego, przynajmniej w październiku, bo jeszcze bardziej cię to przygniecie, bo ci się na, nagromadzi na plecach twoja taka ciężka energia i całkiem cię przywali w tych dziesiątce mieczy. Zobaczcie sobie, w internecie są takie karty, gdzie dziesiątka mieczy to facet leży i jest, no nie wiem, czy ja tu znajdę tak na szybko, nie, pewnie nie. Leży i jest przy dziesięć mieczy nad nimi, no trup. Więc nie róbcie tego, nie odkładajcie. Co macie zrobić? Ru- po prostu nawet jak mi jest ciężko, zacisnąć zęby, to co mówiłam, i, i robić. I tak samo decyzy-, ćwiczcie swoją decyzyjność, bo nie wiesz, jakie podjąć, jaką decyzję podjąć. To możesz zadzwonić do mnie, ja ci pomogę, ale też możesz podjąć jakąś decyzję, powiedzieć, dobra, koniec, robię tak, szluz. I życie pokaże, czy to była dobra decyzja, czy to była zła decyzja. Często nam się wydaje, że podjęliśmy bardzo dobrą decyzję, która po jakimś czasie okazuje się, że była fatalna i na odwrót, coś się złego w naszym życiu wydarzyło, a potem po jakimś czasie okazuje się, że jesteśmy zupełnie w innym miejscu i że ta decyzja, i że czy to wydarzenie w sumie wyszło na dobre. Więc decyzyjność i też to odkład-, właśnie, bo tu chodzi o to odkładanie. Masz coś zrobić, rób. Teraz już natychmiast. Znaczy natychmiast. W tym czasie, kiedy ma to być zrobione. No i, i łagodność, produkuj miłość. No jeszcze raz, no.
I to chyba wszystko, yy, skorpiony, z mojej strony. Życzę Wam mimo wszystko wspaniałego, może nie wspaniałego, dobrego, dobrego miesiąca, żebyście nie byli przygnębieni, <clears throat> żebyście się nie dali wciągnąć w to przygnębienie, żebyście e, umieli, tak jak Was coś tak przygniecie, żebyście fajnie się z tego prostowali, żebyście dostrzegali piękno w innych ludziach i w całym świecie, coś pozytywnego. Ćwicz swoją pozytywność i podejmowanie decyzji i działaj, drogi skorpionie. Samo się nic nie zrobi. Buź. A, no i subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. Buziaczki, pa!